Źródełko jest Szczawina nazwane.
Jesteś, a no, jesteśmy w Szczawinie pod rozlewnią wody mineralnej, oczywiście już nieistniejącej.
Ludzi, a Iza znajduje dziesięć złotych przed potokiem w, w środku lasu. Jako jedyna.
Idziemy sobie w Góry Bystrzyckie ku drodze wieczności, ale o drodze wieczności to później.
Pamiętasz, jak znalazłeś dziesięć? Nie pamiętasz tego?
Na razie pokaż uczestników. Mimo deszczu, chłodu i mrozu
No i mówię, gdzie myśmy to kiedyś szli.
Zosia, Zosia.
pojawili się. Zosia, Darka pokaż, bo go dawno nie było u nas. Myślę, że <clears throat>
Witam.
Czapek jest.
ruszy wreszcie. Czapek, Czapek w domu
Czapek jest.
Czapek jest.
został. O, nawet Kamila dzisiaj jest.
Czapek był wczoraj ze mną na wyprawie.
Tak. Dobra.
Na samym początku już kończymy.
No bo pisałeś tam, Kamila mi mówiła, ja byłem w pracy, nie? To...
Pan kogoś pozdrowi?
Y, tak, oczywiście, jak zwykle pozdrawiam wszystkich y, oglądających i rodzinę.
Nieobecnych.
Nagrywasz, tak? Bardzo ładnie. I tu jest ładna zabudowa sudecka, zobacz, piękny dom w zabudowie sudeckiej, aczkolwiek pokrycie już niestety jest typowo z lat osiemdziesiątych, czyli, czyli Eternit. Ale okienka jeszcze w starym stylu, yy, skrzynkowe, na zewnątrz otwierane, chociaż zabite z tej strony, ale piękny domek o pięknej, pięknie odrestaurowany przede wszystkim jest, nie?
No.
W miejscu, no bardzo ładnym, bo to jest ostatni dom tutaj.
Tak.
To jak już tak ma lać, to wtedy tak.
No bo ja czuję, że też się pocę. Jestem mokry, Bożena. No.
Leje cały czas.
Nie, piję akurat. Och na cukier.
Nie wiem, ja ściągam to. Też się rozbiera!
Jakby ktoś mi mógł podtrzymać na chwilę to.
Przestało padać. Chcesz się rozebrać?
Zaraz będzie padało.
No chyba będę ściągać, bo też mi jest ten.
Nawet trochę zimy nam się trafiło.
Najwcześniejszy obiad. I przez to najczęściej w czwartek już mogła zabić. A ona musi po prostu pojechać na tym kościele i to zabić.
Halo?
Halo, halo.
Halo? Że się okazało, że ona znalazła tego gościa i ma z nim kontakt. Ja myślałam, to już w ogóle. No to
I tak pada.
Mówi się do kamery w sensie. No, trzeba coś opowiadać, opowiadajcie, jakie wrażenia. Piękny widok jest. Nagrany?
Tak. I tam padało.
Tu nie pada.
Tu nie pada. Nie wieje.
Dobra, jesteśmy na rozdrożu. Kolega Witek nagrał, co to za rozdroże. Tak? Wszyscy wiedzą?
Tak, to na spalono idzie.
To, e, teraz podążymy sobie na Fort Karola. Myślałem, że Krysia...
Czyli?
A widzisz, tylko ty zorientowałeś się. A chociaż Darek usłyszał coś, nie? A widzisz, ale trzeba było się nie odzywać. Ciekawe, czy by wyciągnęli wnioski prędzej czy później. Idziemy na Fort Wilhelma, ojca, tam jest Fort Fryderyka, czyli syna. Pójdziemy, zobaczymy. Oczywiście to już takie ruiny są, ale to przy nich na miejscu może Tak,
Coś opowiemy.
Zrobili jedną rzecz, może...
I dotarliśmy gdzie?
No, tak troszkę by to oczyścili, ogarnęli. Tak ogólnie do sprostowania to ten wiadukt kolejowy został z tego kamienia wybudowany w Bystrzycy Górskiej.
No właśnie.
Tak. Doczytałem się. Przepraszam za wprowadzenie w błąd, że to było w Międzylesiu, ale Bystrzyca Kłodzka.
Ale kierunek się zgadza.
Kierunek się zgadza i...
Tak,
I budul i ten, budowla się zgadza.
No i to faktycznie, bo to logicznie tutaj zwieźli sobie w dół i praktycznie teraz masz Bystrzycę.
No zapraszam do tunelu.
No. Do pomieszczeń.
Do jamy.
Tunel miłości.
Tunel miłości, nie, tam była piwniczka.
Dobra, chłopaki, to my wam nie przeszkadzamy.
Tam była piwniczka po prostu.
Jaka piwniczka? Co ty?
Piwniczka, człowieku, z winem tam była piwniczka.
Szukaj, może jeszcze jakieś zostało.
No, może coś znajdziesz.
E, powiem ci, nie widać ciebie.
Tak? Bo
No musisz się wyłonić, musisz się wyłonić.
Uwaga, wyłaniam się.
Tu jestem dibą.
Czy teraz
O, jest, wyłoniony.
Mocznikiem też daję.
Tam?
Czyli to była toaleta.
Mocznikiem.
O, jeszcze deska czasem.
Ale to wyjdźcie do środka i stańcie, bo zdjęcie sobie.
O.
Gdzie mamy wejść?
Do środka i zdjęcie zrobię.
Powiedz.
Bardzo mi się tutaj podoba.
Wow, nie, mówiłaś wow.
Wow, pięknie.
Wiktor też dobrze poszedł. Stary, stary. Ale Kamila chyba pójdzie na, na tym.
Na Małysza.
W grupie mamy dw- dwóch Batmanów.
Ale kogoś brakuje.
Tego nie nagrywał!
A gdzie jest Ania? Chodź, Wiktor, to trzymaj górę.
Kurde, te szyszki są takie prawdziwe.
Pięknie, nie?
To jest stworzenie Boże też chce żyć. No, ale jest bardzo taki.
I dotarliśmy do chłopca. Ktoś tu nawet zostawił kluczyki od auta.
Zostawili mu kluczyki.
Tak.
No, ale tam dojedziesz, właśnie tam do huty dojedziesz, na dół zjedziesz, no to na Stary Bystrzycy. Nie, no to właśnie, że nie, no to jak?
Niby powinno przestać za trochę padać.
No sama wyjechała z tego, z Sosnowic do Bystrzycy.
Nagrywasz czy
W centrum.
Słuchajcie, jeśli chodzi o tą mapę,
Bo tu się Piotrek nie trafił idealnie w centrum.
to widzieliście tą mapę? Zrobili zdjęcie?
Jest mapa.
E, mapa, która jest na, na szczycie kapelusza Melonika, naszego strażnika wieczności, to jest mapa skarbu ukrytego tutaj przez rycerzy <clears throat> ciemnego zakonu i teoretycznie jest powiedziane, że oczy strażnika
Niby tak, ale...
Wzajemnie.
wskazują kierunek początkowy tej mapy.
To nie razem.
Poza tym <clears throat> daty, jeśli chodzi o daty na strażniku, to tu jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa, to jest data budowy tej drogi, drogi wieczności, która ma niecałe sześć kilometrów. Dlatego jest drogą wieczności z tego względu, że się ciągnie w linii prostej prawie sześć kilometrów. I ludzie idąc kiedyś, czy jadąc furmankami, to wydawało się, że to jest wieczne. Z drugiej strony mamy dwie daty, osiemdziesiąty któryś i dziewięćdziesiąty któryś, już nie pamiętam.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąty i na dole jest osiemdziesiąty dziewiąty. To są daty delikatnego faceliftingu tego strażnika wieczności. Naprzeciwko mamy kapliczkę słupową. To jest oczywiście po rekonstrukcji arki.
Która została zbudowana przez mieszkańców w teorii z dwóch powodów. Jeden powód to był taki, że tam jest droga Wielkiego Strachu. Droga Wielkiego Strachu stąd się wzięła, że na tej drodze matka z Wójtowic zakopała trójkę swoich dzieci, niemowląt oczywiście, nie? I te niemowlęta później krzyczały i ludzie się bali tam chodzić. A to jest jedna z teorii. Druga taka poważniejsza teoria to jest taka, jesteśmy na granicy. Lasy, które tutaj otaczają, były własnością pałacu w Gorzanowie i właściciela ich. Ale ten właściciel mieszkał po stronie austriackiej i raczej z Prusakami nie chciał mieć wiele do czynienia. Więc często przekradał się przez te lasy do swojego zamku, z którego obserwował ruchy pruskich wojsk i Austriakom donosił. Któregoś dnia Prusacy się zasadzili i chcieli go pojmać, bo wiedzieli, że on w tym zamku swoim jest. Ale zdołał się wymknąć w przebraniu <clears throat> pachołka, z tym, że żołnierze się zorientowali. I wieczorem biegli cały czas za nim do tego lasu, że las był właścicielem, <clears throat> że lasem zarządzał właśnie ten właściciel z Gorzanowa. Las mu pomógł trochę. Strażnika Wieczności kula oczywiście muszkietowa okrągła odbiła się i go zabiła. Jak reszta żołnierzy zobaczyła, że on zginął, od razu założyła bagnety na swoje muszkiety i chcieli go przebić. Oczywiście się nie udało. Jak zobaczyli postać betonową, kamienną nie do zdobycia, szybko złapali tego swojego dowódcę i uciekli. I to jest właśnie pod tą historię.
Ale gwizdzi. Jest strasznie nieprzyjemnie.
Co ty, piękna pogoda.
Na siedzenie w domu. Tak. I czytanie książeczki, herbatka i Krystyna Czubówna w telewizji.
Swastika?
Będą ofiary?
Trzeciej, trzeciej Rzeszy, ołtarzu, trzeciej Rzeszy, fanatycy trzeciej Rzeszy
To ma znaczek? O ten, co to jest?
spotykali się tutaj, tak jak tu widać jest na załączonym obrazku, wykuta jest swastyka i jest napis. Napis w krótkim tłumaczeniu znaczy: prędzej ten kamień pęknie niż trzecia Rzesza się rozpadnie, czy przestanie istnieć. Aczkolwiek był tu piękny z kamienia wyłożony e, miejsce do tego ołtarzu, do tego niby tutaj, ale wiadomo, że zwolennicy historii grzebali, bo byli pewni, że coś było tutaj ukryte.
Niby tutaj.
Ale okoliczni <laughs> naziści nic nie ukryli. Oni tu przychodzili i oddawali cześć swojemu Führerowi i oddanie trzeciej Rzeszy. Myśleli, że trzecia Rzesza Pokona wszystkich i będziemy niewolnikami, tak pokrótce mówiąc, Niemców. Niemcy sudeccy mocno byli związani ze swoimi <clears throat> Niemcami w głębi kraju, bo trochę częściej ich prześladowali, bo niestety Czesi nie lubili nazistów. Nie? Słuchajcie, słuchajcie, kończymy tą dzisiejszą przygodę. Co prawda nie było ogniska, nie było to tak przygotowane, jak powinno być, ale deszcz niestety nas spędza z gór.
No trochę.
No trudno.
Kiełbaska na surowo, no trudno.
Będzie w domu, tak.
Kiełbaska na surowo będziemy mieli.
Albo z patelni, no.
<laughs> Zależy kto co tam lubi i co będzie. Dzisiaj żeśmy zrobili może, nie wiem, no, no
Zaraz zobaczymy.
Mało co.
zaraz mało, ale z pięć, może sześć kilometrów, czyli niedużo.
No pięć, prawie sześć.
pięć.
Do auta będzie sześć.
No to jak mówię, pięć, tak, to z sześć kilometrów, przewyższeń było z jakieś może dwieście, bo jednak jednak tą trójkątną łąkę musieliśmy zdobyć. Byliśmy na strażniku, byliśmy na forcie, były fajne historie opowiadane, a to może już Grzesiek y, powie coś na ten temat, czy mu się podobała dzisiejsza wyprawa i jak podszedł do tej całej naszej.
Jak zwykle było zarąbiście.
O, przynajmniej cenzuralne słowo.
E,
No.
dla mnie tam pogoda to <laughs> że pikuś jest. Człowiek przygotowany, żadna pogoda nie przeszkadza, więc no super. Ja zapraszam ze swojej strony wszystkich chętnych na, na wyprawy z nami, bo jest świetna atmosfera i, i, i trasy są też fajnie zrobione.
I powiem ci, nic dodać, nic ująć.
Zapraszamy. Oczywiście łapeczki, subskrypcje i zobaczcie ten piękny widok, który nas żegna dzisiaj.
Tak. Mógłby być ładniejszy, ale
Ale, ale, dziewczyny
Ale nie ma
my i tak nie
już poszły.
co narzekać.
narzekamy.
Dziewczyny już poszły.
<laughs> Tak.
<laughs>
A tylko że ja mam kluczyki, także.